Głośno. I teraz tak, gdzie byśmy chcieli pojechać? Pierwsze państwo. Jak? Hiszpania, tak? To jak to tam, jak wygląda świat w Hiszpanii? Jak tam się ludzie zachowują? To taka torrida. Jaka jest przyśpiewka też hiszpańska? Jest takie, ja robię takie, teraz też na mistrzostwach też było słychać takie ole, nie? Takie ole. Więc teraz za każdym słowem będziemy dodawali ole. Czyli znaczy za każdym wersetem będzie, czyli ci, co zaufali Panu, ole, odzyskują siły, ole, otrzymują skrzydła jak orły, ole, biegną bez zmęczenia, ole.
Ole!
Także raz, bardzo prosimy muzykę i
A czy pokazywanie jest jakieś urozmaicone wtedy?
wtedy możemy tak płynąć, nie? Tak wiecie, prawdziwie, tak z takim polotem, jak to Hiszpanie grali w piłkę na mistrzostwach niedawno, z taką werwą i życiem.
Dobranoc mówimy Adriankowi, tak? Dobranoc, Adrianku!
Dobranoc, Adrianek, dobranoc. Dobranoc. Ci, co zaufali Panu, ole!
Odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ole! Ole! Ole!
Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ole! Ole! Szybciej! Ci, co zaufali Panu, ole!
Ci, co zaufali Panu, Nie ma tego ole!
Siły, ole!
Właśnie!
Otrzymują skrzydła jak orły, ole!
Otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Ole!
Ole, no coś cienko było z tym ole, szczerze, bo tak bardziej słyszałem zespół niż nas. To nie jest taka wycieczka palcem po mapie do tej Hiszpanii, tylko naprawdę taka wycieczka do Hiszpanii, więc musimy z mocą śpiewać to ole. Słuchaj, koleżanko, a ty nam coś powiesz może? Jeszcze nie, jeszcze za mało. To my powiemy coś do ciebie, nie? Także będziemy za chwilę... Jak ma na imię? O, to teraz dla Ani wszyscy będziemy krzyczeli bardzo głośno ole, żeby było bardziej nas słychać, a nie zespół, bo to trochę przypał, jak ich jest tylko trzech, a nas jest cała gromada i ich bardziej słychać.
Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły. Orły, proszę orły! Takie majestatyczne ptaki, co Skrzydłami, takimi dużymi skrzydłami. Słychać mnie, nie? Trochę. Także ten... Orły, tak.
Co byśmy chcieli? Byśmy chcieli jechać po Hiszpanii. Słuchajcie, mamy takiego sponsora, nam tam all inclusive, wszystkie linie lotnicze, że praktycznie nie zdążysz wylecieć, już lądujesz takie szybkie te linie. Gdzie teraz byśmy chcieli lecieć? Japonii. Dobrze, Japonia, bo jak się ludzie w Japonii zachowują? Jak czy... Tak, ci co zaufali Panu. I mamy takie oczka.
O, kleryk zaśpiewał, kleryk zaśpiewał.
Zawył. <laughs> Takie oczka można mieć. O. Nie? I tak nie pokazujemy, to wtedy łapiemy się za oczka i takie skośne, jak to mają Japończycy wszyscy. I taki skłon, jak tutaj Marta, Maria, Julka pokazywała. O, i także żeby to było z taką mocą, że byliśmy już w takim razie na dwóch kontynentach. Także zespół, bardzo proszę.
Ci co zaufali Panu,
Odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Szybciej ogarniamy!
Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Okej, po Japonii, gdzie trafiliśmy do Japonii? Zobaczcie, tutaj Ania nam biega bardzo pięknie. Brawo dla Ani, tak w ogóle, że jest tutaj z nami, że się nie boi takiego hałasu. O, prosimy tutaj bardzo po lewej stronie od Pana Jezusa, to jest lewa, gdzie jest moja prawa aktualnie, żeby tutaj Pan przejechał do swojej posesji. Dobrze, gdzie teraz dalej? Jesteśmy w Japonii, byliśmy w Hiszpanii, byliśmy. Rosja, o to odważnie. Jak to tam było w tej Rosji? Nigdy nie byłem w Rosji, więc liczyłbym na takie szerokie podpowiedzi. Jakieś takie rozsądne, żeby to...
Dominik umie pokazywać. Dominik, pokaż, jak to się robi w Rosji.
Dominika zapraszamy na środek.
Pokaż, Dominik, dalej.
Dominika zapraszamy.
Tak jest.
Dominik. No teraz stary już nie ma ratunku, nie?
Dominik wdycha spirytus salicylowy.
On zamiast wcierać to.
Panu odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
No ładnie.
No tak to...
Wiecznie spragniony.
Ale to woda mineralna przecież jest.
To jest tak, słuchajcie, na pielgrzymce bardzo podstawowym źródłem takiego w ogóle utrzymania się na nogach i wszystkiego to jest właśnie woda, ale taka, no wiadomo, że taka mineralna.
No.
Dlatego naturalnie Dominikowi na pewno chodziło o wodę naturalną, która litrami schodzi na każdej postoju, na każdej w trasie i w ogóle wszędzie.
Na pewno, na pewno.
Także myślę, że w takim razie jak najbardziej możemy sobie polecieć do Rosji i tam tak z mocą. Naturalnie, że teraz będzie rodowity folklorystyczny zespół rosyjski.
Babuszki. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. O, widać taki styl mamy ten, wyrobiony po euro.